Dom nie jest projektem do ukończenia. Choć często tak go traktujemy. Sprzątamy, układamy, zmieniamy meble, przesuwamy rzeczy z miejsca na miejsce. A jednak w środku dalej czujemy chaos. Bo to nie dom potrzebuje porządku, tylko my potrzebujemy spokoju. Każdy dom ma swoją energię. Nie chodzi o magię, tylko o prostą prawdę. Przestrzeń zapamiętuje to, co w niej czujemy. Kiedy w pośpiechu odkładasz kubek, on zapamiętuje pośpiech. Kiedy z złością trzaskasz drzwiami, ściany chłoną napięcie. A kiedy w spokoju ścierasz kurz, w powietrzu robi się lżej. Nie dlatego, że dom staje się czystszy. Dlatego, że ty stajesz się obecna. Wiele osób myśli, że zadbany dom to ten, w którym wszystko błyszczy. Ale prawdziwie zadbany dom to ten, w którym można oddychać. W którym rzeczy mają swoje miejsce, a człowiek ma prawo do bałaganu w międzyczasie. Zauważ, jak często sprzątanie staje się formą ucieczki. Uciekasz od emocji, więc czyścisz blat. Uciekasz od rozmowy, więc przestawiasz meble. Wszystko po to, by choć na chwilę poczuć kontrolę. Tylko że dom nie potrzebuje perfekcji. Dom potrzebuje obecności. Czasem wystarczy usiąść na kanapie, spojrzeć wokoło i zapytać, czy to, co widzę, mnie karmi, czy mnie męczy? Nie chodzi o estetykę, tylko o energię. Czy te rzeczy opowiadają moją historię, czy tylko przypominają, ile powinnam? Dom jest lustrem. Jeśli w środku masz napięcie, ono znajdzie drogę na zewnątrz. Bałagan nie jest porażką. Jest sygnałem. Mówi, zatrzymaj się, coś w tobie jest niewyrównane. Posprzątaj ciało, zanim posprzątasz szafę. Oddechem, snem, ciepłem. Bo kiedy wracasz do siebie, porządek sam się układa. Niektórzy ludzie mają domy idealne. Białe ściany, czyste podłogi, zero chaosu. Ale jak wejdziesz, czujesz chłód. Jakby wszystko było w porządku, tylko życia brak. Bo dom nie potrzebuje doskonałości. Dom potrzebuje serca. Nie musisz od razu malować, zmieniać, wyrzucać. Wystarczy, że zaczniesz być w kontakcie z przestrzenią. Kiedy przecierasz stół, zrób to z czułością. Kiedy układasz koc, zrób to z intencją spokoju. Kiedy zapalasz świecę, zrób to dla siebie, nie dla gości. Małe gesty zmieniają energię domu szybciej niż generalne porządki. Czasem warto zostawić coś krzywo, jeśli tak jest prawdziwie. Dom ma żyć razem z tobą, nie przeciwko tobie. Niech będzie przestrzenią oddychania, nie wystawą.
Być może dom, o jakim marzysz, to nie ten idealnie uporządkowany, tylko ten, w którym czujesz się wolna. W którym możesz wchodzić boso, pić kawę z niepasującego kubka i śmiać się głośno bez poczucia winy, że ktoś usłyszy. Zadbany dom to nie dom, w którym wszystko działa. To dom, w którym można odpocząć. Bo jeśli nie odpoczywasz, to nie jest dom, to jest projekt. Spróbuj dziś nie sprzątać. Usiądź. Popatrz na to, co jest. Nie poprawiaj, nie oceniaj. Zobacz, jaką historię opowiada ta przestrzeń. Czy jest w niej miejsce na ciebie? Czy dom, w którym żyjesz, w ogóle wie, że tu jesteś? Czasem dom traci duszę, gdy próbujesz być idealną gospodynią. A odzyskuje ją, gdy zaczynasz być sobą. Bo dom nie chce, żebyś go naprawiała. Chce, żebyś z nim rozmawiała. Tak jak ludzie, dom potrzebuje kontaktu. Nie wymaga perfekcji, tylko obecności. Może więc zamiast kolejnej listy obowiązków, napisz dziś list do swojego domu. Dziękuję, że mnie chronisz, że mnie znosisz, że trzymasz ciepło, nawet kiedy jestem chłodna. Bo wdzięczność to najpiękniejszy środek czyszczący. Dom jest jak twoje wnętrze, nie zawsze posprzątane, ale pełne znaczeń. Jeśli chcesz, żeby było w nim więcej spokoju, zacznij nie od mopa, tylko od oddechu. Bo dopiero kiedy ty się uspokoisz, dom przestanie cię odbijać napięciem. Nie próbuj uczynić domu doskonałym. Zrób z niego przestrzeń, w której możesz być prawdziwa. Niech rośliny czasem zwiędną. Niech filiżanka zostanie na stole. Niech tym wszystkim będzie życie. Dom nie jest projektem. Dom to relacja. I tak jak w każdej relacji, potrzebuje rozmowy, uważności i czułości. Niech twoje sprzątanie stanie się rytuałem, a nie karą za to, że coś nie wygląda idealnie. Bo gdy zaczynasz traktować dom jak przyjaciela, on zaczyna cię wspierać. Wtedy nawet zwykły wieczór z kubkiem herbaty może być spotkaniem z samą sobą. I może właśnie wtedy zrozumiesz, że nigdy nie chodziło o czystość. Zawsze chodziło o obecność.